Na anarchia.gg wystartował event świąteczny. W tym odcinku postanowiłem sprawdzić, czy jest on opłacalny, znalazłem parę śmiesznych bugów, zawalczyłem z bossem Grinchem oraz na koniec zrobiłem mini opening. Miłego oglądania. A wszystko zaczęło się od wejścia na strefę eventową. W tym wydarzeniu zostało dodane wiele rzeczy: zabijanie mobów, zbieranie pieniędzy ze zboża, miniboss oraz wiele innych niespodzianek. Najpierw za zadanie obrałem sobie zbieranie prezentów. Pomocny przy tej czynności był mój wierny renifer.
Few moments later.
Zauważyłem, że najlepszą opcją zbierania prezentów są panowie zagadeczki, ponieważ za ukończenie jednego dostaje się 5 prezentów poziomu pierwszego. Dlatego zacząłem wykonywać ich zadania. Po czym udałem się na bossa Grincha. W trakcie eksplorowania mapy wydarzenia zauważyłem dziwny, śmieszny bug. Sami zobaczcie. Chwilę potem udałem się na moją pierwszą skałkę, która była ogromnym sukcesem. Sami zobaczcie.
Till I get you.
Po skałce udałem się na tak samo udanego bossa Grincha. Po Grinchu poszedłem iść spać.
Psych!
Za zebrane wcześniej prezenty kupiłem umiejętność podwójnego skoku i świąteczną katanę. Oto przyjemna interakcja tych dwóch rzeczy. Chwilę później kupiłem żabi język, ale okazało się, że to zwykłe. Nazajutrz uznałem, że mam już wystarczająco prezentów na mini opening, który teraz obejrzycie. Pozwólcie, że przyspieszę wam ten proces.
Ogólna opinia eventu. Free to play 5,5 na 10. Fun 7 na 10. Zarobek 4 na 10. Robię konkurs na 10 tysięcy dolarów. Jeśli chcecie wygrać, dajcie suba, lajka i komentarz ze swoim nickiem.